Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj poruszę ważny i myślę, że dosyć potrzebny temat, jakim jest prawidłowe żywienie papużek falistych, czyli w końcu najpospolitszych papug trzymanych w naszych domach. Nie przedłużając, zacznę od pierwszego i najważniejszego składnika ich diety. Papużki faliste są niewątpliwie ziarnojadami, bo to właśnie wszelkimi nasionami traw żywią się w naturze. To również powinniśmy przełożyć na ich życie w naszych domach. Ale to nie oznacza, że możemy sobie kupić byle jaką mieszankę. Musi ona być konkretna, mieć konkretne ziarna w konkretnej ilości. Jest to czterdzieści do pięćdziesięciu procent kanaru, trzydzieści do czterdziestu procent różnych gatunków prosa, dziesięć do trzydziestu procent innych ziaren, na przykład sorgo, owsik, nasiona dzikich traw i około trzy procent to nasiona tłuste, na przykład siemię lniane lub murzynek. Jak widzicie, skład musi być bardzo sprecyzowany, z tego względu tak naprawdę bardzo mało mieszanek spełnia te wymogi. Stacjonarnie nie kupicie dobrej mieszanki. Ja Wam polecam na sklepie Furgo na internecie zakupić karmę. Tam są trzy, które najbardziej oddają ten skład procentowy, który wcześniej wymieniłam. Jest to Karma Mix Papużka Falista Extra, Karma Mix Mieszanka Fit dla papug i Karma Mix Hodowla Nimf, chociaż tutaj faliste mogą mieć problem z rozłupaniem tych większych nasion, no ale jako tako się nadaje. Dobrym pomysłem jest na przykład zakup papugi falistej Extra i mieszanki Fit i zmieszania ich pół na pół. Można też oczywiście samemu zrobić taką mieszankę dla swoich papug, jak kupicie osobno ziarna i jak potraficie mieszać to tak, by spełniało wymogi. Ja też tak robię, więc to też będzie w porządku. I to tyle, jeśli chodzi o mieszankę ziaren. Teraz musicie zrozumieć, że ziarno u papug falistych to podstawa ich żywienia. Kocham stwierdzenie, że podstawa żywienia papug to ziarno, jak podstawą żywienia człowieka jest chleb. No bez wątpienia na samym chlebie za długo nie pożyjemy i będzie skutkowało różnymi niedoborami, chorobami, w ogóle osłabieniem całego organizmu. Tak samo u papug. One nie mogą jeść samego ziarna, będzie to bardzo niezdrowe. Przejdźmy zatem do drugiego, równie ważnego składnika diety, czyli źródła wapnia. Ja Wam polecam najbardziej dwa źródła wapnia, albo sepie, albo kostki wapienne. I tutaj sobie sami możecie wybrać, czy wolicie sepie, czy kostki. Co jest ważne, to że sepia nie może być barwiona, nie może być smakowa, jedynie naturalna, biała. Uważajcie też na taką pseudo-sepię. Opakowanie wygląda tak i skład wygląda masakrycznie. Jest to głównie siarczan wapnia, czyli po prostu gips, którego papugi nie mogą jeść. Ale jest oczywiście w kształcie sepii, na opakowaniu pisze sepia, więc można się pomylić, uważajcie na to serio. W przypadku kostek wapiennych również bardzo patrzcie na składy. Jedynym dozwolonym składem jest sto procent węglanu wapnia. Nie siarczan wapnia, nie pomylcie ze sobą tych dwóch związków. Takie wapienko lub sepie zawieszamy w klatce i papugi muszą mieć je stale dostępne, by zawsze mogły je sobie skubać i jeść. No dobra, to teraz idziemy do trzeciego składnika diety, jakim jest białko. Źródła białka dzielimy na zwierzęce i roślinne. Zwierzęcym źródłem białka jest na przykład jajko ugotowane na twardo, bez soli. A roślinnymi są nasiona strączkowe, na przykład fasolka mung, groch, ciecierzyca, soczewica, fasola. Z białkiem jednak należy postępować rozważnie, bo jego nadmiar jest szkodliwy, może wywołać agresję. U mnie raz się tak zdarzyło, jak dam za dużo białka i nie chcecie tego przeżywać ze swoimi papugami. Czy też stymulować nasze ptaki do rozmnażania się i do lęgów. Z tego względu produkty bogate w białko podajemy maksymalnie raz na tydzień. Ja jednak zalecam troszkę rzadziej, tak raz na dwa tygodnie. Tłuszcze, czyli następny element diety. U falek nie wiadomo, jakie dokładnie mają na niego zapotrzebowanie, nie było żadnych badań, tak na przykład u nimf były, przynajmniej mi nic nie wiadomo. Ale wiadomo, że papużki faliste są podatne na otyłość, na tłuszczaki i choroby wątroby, właśnie spowodowane zbyt tłustą dietą. Dlatego powinniśmy umiarkowanie podawać produkty bogate w tłuszcze, ale nie niwelować ich w stu procentach, bo to też nie będzie dobre. W tłuszczach najważniejsze są niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe, których organizm nie jest sobie sam w stanie syntetyzować. W te kwasy bogate są takie ziarna jak siemię lniane, sezam, kardi czy słonecznik. Tych dwóch ostatnich falki mogą nie być w stanie zjeść, dlatego skupimy się na tych dwóch pierwszych. W mieszankach ziaren, które poleciłam, tylko w mieszance Fit i w hodowli nimf jest siemię lniane, a sezamu w żadnej z nich. Więc polecam Wam podawać troszkę nieprażonego sezamu czy siemienia lnianego tak parę razy w miesiącu. Nieco częściej, gdy karmicie mieszanką papuga falista ekstra. Nadal róbcie to bardzo rozważnie i dosłownie możecie dodać kilka ziaren do podstawowej ich mieszanki, gdy już nasypiecie do misek. Przechodzimy do witamin, czyli owoców, warzyw, zieleniny. Mówi się, że nawet czterdzieści procent diety codziennej papużek falistych powinna stanowić zielenina. Czyli na przykład koperek, roszponka, szpinak, różne natki, boćwina. Ale dobra, idziemy po kolei. Na początku wspomnę o bardzo ciekawej liście. Jest to lista wszystkich rzeczy bezpiecznych dla papug, z której bardzo polecam Wam korzystać. Możecie na przykład sobie sprawdzić, czy seler mogą jeść papugi, jak nie jesteście pewni, jak nie wiecie czegoś, więc nie będziecie musieli się w ogóle martwić o to, czy przez przypadek nie otrujecie swoich papug. Ale też są takie informacje, czy na przykład dane ziarno można kiełkować, albo czy na przykład można je podawać w suchej formie. Naprawdę bardzo Wam polecam. Link wkleję w opisie filmu. Teraz Wam powiem, gdzie występują jakie witaminy. Może Wam się to przydać, gdy chcecie zaspokoić każdą z nich, bardzo dbając o tą dietę. Witamina C, dzika róża, papryka, brukselka, witamina H, kalafior, orzechy włoskie, jajko, witamina P P, otręby pszenne, brokuły, witamina B jeden, kiełki, płatki owsiane, kalafior, witamina B dwa, jajka, brokuły, płatki owsiane, witamina B dwanaście, jajka, witamina B sześć, kiełki, witamina A, marchew, dynia, bataty, witamina E, kiełki, zwłaszcza pszenicy, warzywa zielone, witamina K, figa, kapusta, szpinak, Folacyna, ciemnozielone warzywa liściaste. Jest to taki dosyć krótki spis, z którego polecam Wam korzystać. Co jeszcze warto wiedzieć? Na pewno to, że w diecie waszych papug musi być zdecydowanie więcej warzyw niż owoców. Najlepszy stosunek to trzy warzywa na jeden owoc. Czyli na przykład jak dajecie papugom jabłko, to do tego załóżmy brokuły, marchewkę i seler. Wynika to z tego, że owoce są dużo bardziej kaloryczne od warzyw i mają więcej cukru. Druga sprawa to jak nie będziecie nawet korzystać z tego spisu, który podałam z tymi witaminami, to trzymajcie się zasady, żeby dawać papugom wszystko bezpieczne, co macie w domu. Nie, nie trzymać się ściśle. Na przykład jak na przykład jesteście w domu i jest koperek, no to dajecie papugom ten koperek, bo dobrze by miały nasze papugi jak najbardziej zróżnicowaną tą dietę, więc polecam właśnie tak robić. Ale nadal pamiętając o tym, co wcześniej powiedziałam, że owoców musi być mniej. Teraz idziemy do innych dodatków do diety, takich można powiedzieć, że przysmaków. Do pierwszego przysmaku możemy zaliczyć ugotowany ryż bez soli lub makaron zarówno suchy, jak i ugotowany. Niektóre papugi naprawdę bardzo lubią je jeść. Najlepiej ograniczyć do podawania co około pięć dni. Drugim przysmakiem są kłosy. Najpospolitszymi kłosami są kłosy włośnicy ber, czyli potocznie nazywane prosa senegalskiego. W sprzedaży są dostępne również na przykład kłosy sorgo, prosa czy amarantusa. Jest to zdrowy i bardzo fajny przysmak. Najlepiej podawać tak jeden kłos co dwa dni, bo papugi mogą przestać jeść swoją codzienną karmę i zajadać się samymi kłosami. Suszone warzywa, owoce i suszki również są bardzo fajnym dodatkiem do diety, jednak nie mogą one zastąpić świeżych roślin. Kolby. Te ziarniste nie są za zdrowe, są tuczące. Najlepiej ograniczyć się do podawania jednej kolby co parę tygodni. Ale kolby ziołowe możemy podawać już dużo częściej, ponieważ są one zdecydowanie zdrowsze. Dzikie trawy. Bezpieczne są wszystkie gatunki, za wyjątkiem życicy i kłosówki. Jest to bardzo zdrowe i bardzo fajne urozmaicenie diety dla papużek falistych i też najczęściej nie ma problemu z zachęceniem ich do jedzenia tych kłosów, bo one naturalnie jedzą właśnie takie pokarmy. Najlepiej podawać w ogóle całe takie pędy z tymi nasionami na końcu. I można to podawać bardzo często, nawet codziennie, jak jest akurat okres na takie trawy. Bazie. Jest teraz okres na bazie i mało osób zdaje sobie sprawę, że papugi również mogą je jeść i również może być to bardzo fajnym urozmaiceniem ich diety. Dzikie rośliny, na przykład haber, tasznik, rdest ptasi, babki, gwiazdnica, krwawnik, mniszek lekarski są też bardzo fajnym urozmaiceniem, są bardzo zdrowe I też nawet bardzo jest zalecane podawanie tego codziennie. Kwiaty. Wiele papug w naturze żywi się kwiatami, ale mało opiekunów je serwuje swoim papugom. Można podawać kwiaty krwawnika, stokrotek, mniszka lekarskiego, jasnoty, chabra, bratka, aksamitki, nasturcji, hibiskusa, forsycji, magnolii, jabłoni, czy też lilaka, róży, słonecznika, nagietka, rumianku, larwy owadów. Można też podawać na przykład mącznika młynarka, barciaka większego i mniejszego, czy też jedwabnika morwowego. Z larwami najlepiej oszczędnie, bo albo są bogate w białko, albo w tłuszcze. Tutaj lepiej ograniczać się rzadko jako taki przysmak. I też lepiej nie podawać żywych larw. Papugi mogą też jeść kiełże, czyli takie małe, drobne skorupiaki. Granulat możemy podawać z dobrej jakości, jakiejś dobrej firmy, nawet codziennie jako takie urozmaicenie diety. Ja polecam na przykład Zuprima. Ostatni temat, czyli czego nie mogą jeść papugi. Z warzyw i owoców trujące są awokado i rabarbar. Powinniśmy również unikać roślin cebulowych, na przykład poru, cebuli, szczypiorku, czosnku. Należy też uważać na za dużą ilość szczawianów w diecie. Szczawiany ma na przykład burak, szpinak, natka pietruszki. Sól jest dla papug szkodliwa, w większej ilości trująca. Dlatego jak na przykład podajemy coś gotowanego papugom, to nigdy nie możemy tego gotować w solonej wodzie. Ludzkie jedzenie. Papugi absolutnie nie mogą jeść żadnego ludzkiego jedzenia. W ogóle nie powinniśmy dopuszczać do takich sytuacji. Prażone nasiona, zwłaszcza oleiste, na przykład sezam albo słonecznik. Są one szkodliwe i nie można ich podawać, oczywiście surowe można. Rośliny pryskane i nawożone. Dla przykładu róża jest bezpiecznym kwiatem dla papug, ale róża z kwiaciarni już nie, ponieważ jest ona pryskana. Rośliny doniczkowe w naszych domach. Mało opiekunów zdaje sobie sprawę, że większość tych roślin jest trująca lub szkodliwa, jak papugi, bo często się tak zdarza, zaczną skubać tą roślinę, to mogą po prostu się zatruć. Więc nie może być takich roślin w pomieszczeniu, w którym latają nasze papugi. Piasek, kruszone muszle, grit są kompletnie zbędne w diecie papug, a mogą zaszkodzić. Rzepik i rzepak to ziarna tłuste i szkodliwe, a bardzo często są dodawane do mieszanek dla naszych papug. Żyto. Lepiej uważać na to zboże, bo może być porażone sporyszem. Orzeszki ziemne. Lepiej unikać ich podawania, ponieważ prażone i solone oczywiście nie są dozwolone dla papug, a surowe są bardzo często zarażone grzybem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że w ogóle jakoś pomoże Wam to lepiej zadbać o dietę Waszych papug. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.